Dlaczego Voldemort nie zabił Snape'a Avadą Kedavra? Voldemort był przekonany, że czarna różdżka należy do Snape'a. W jego logice wszystko się zgadzało. Snape zabił Dumbledora, więc to on pokonał poprzedniego właściciela różdżki. A według legendy czarnej różdżki nie da się zabić jej prawdziwego pana przy jej użyciu. Voldemort już wcześniej widział, że różdżka odmawia mu pełnego posłuszeństwa, więc nie chciał ryzykować, że Avada Kedavra po prostu nie zadziała. Dlatego wybrał inne rozwiązanie. Rozkazał Nagini zabić Snape'a samemu, uczestnicząc w jego śmierci. Wierzył, że w ten sposób złamie więź różdżki z jej właścicielem. Problem w tym, że Voldemort pomylił się co do właściciela. Czarna różdżka nigdy nie należała do Snape'a. Prawdziwym jej panem był Draco Malfoy, a później Harry Potter. I właśnie ten jeden błąd sprawił, że Voldemort przegrał ostateczną bitwę.